Hej, z tej strony Grustu i wracamy do Kenshi. Tak, rozpoczynamy nową przygodę. Tym razem będziemy robić za karawany. Przy okazji spróbujemy zbudować małe imperium karawaniarzy. Rozpoczynamy oczywiście, start mamy z oto tutaj przepięknym barbecue, naszym bykiem, no i oczywiście Brass stalowym człowiekiem. Na początek dużo rzeczy nie mamy, ze względu na to, że jesteśmy biedni jak zawsze i nie mamy umiejętności żadnych. Jeśli sprawdzimy, nie tu, statystyki, to mamy troszkę siły wbitej, bo będziemy nosić naszego tutaj towarzysza, żeby trochę wbić tej siły. No i co? I trzeba będzie zacząć bawić się w karawaniarza. Tak, owszem, tylko trzeba będzie znaleźć miejsce na start, by zebrać coś i jeździć od miejsca do miejsca, by sprzedawać rzeczy. Oczywiście na początek będziemy pewnie dostawać wpierd za wpierdem, no bo taki jest żywot w Kenshi. Więc nasze życie karawaniarza i stworzenia imperium karawany będzie dosyć ciężkie i żmudne, ale nie będziemy się tym przejmować. Najpierw ponosimy naszego barbecue. Mam nadzieję, że nie zginie nam szybko, bo przydałoby się, żeby zostało z nami jak najdłużej, byśmy mogli czerpać z niego korzyści, przynajmniej w noszeniu rzeczy. Na start wypadałoby pobiegać w tą i z powrotem, żeby dobić trochę siły. I o, ja tu widzę, że już jakaś walka jest, więc będzie już możliwość zebrania sobie jakichś przedmiotów na sprzedaż. Tak, gdyż będziemy tylko pozyskiwać pieniądze, kupując, zbierając i sprzedając rzeczy. Nie będziemy kraść, nie będziemy produkować, chyba że tylko dla siebie. No i będziemy starali się zbudować jakąś, powiedzmy, grupę. Przy okazji zobaczymy, czy będą mieli jakieś ciekawe bronie. Przy okazji może zbierzemy jeszcze z nich jakieś nagrody, ze względu, że są przestępcami. Dokładnie. O, to jest mocno ranny i oczywiście już mu zabieramy te rzeczy. Przy okazji możemy otworzyć na razie naszego byczka. Byczka ustawimy, żeby był pasywny i robił bloki. I skorzystamy z tej sytuacji, spakujemy mu oczywiście multum różnych rzeczy, których nie będziemy używać. Trzeba przejrzeć wszystko, co tutaj ciekawego będzie. No tak jak mówiłem, będziemy zajmować się tylko... O, proszę bardzo, ten pan jest warty już 1000. Więc bierzemy go, na sprzedaż będzie. Jak w sam raz, od razu też i to. Jakieś sandałki, proszę. I to jeszcze są liściaste, pięknie. O, ten już jest umierający. Tylko mi z tego powodu, wcale nie. Brass, podbiegnij do nas, znaczy barbecue podbiegnij do nas, bo musimy przerzucić sobie rzeczy, żebyśmy mogli to później spieniężyć. Więc oczywiście od razu zrobimy przerzutkę. Przy okazji, jak już tam jednego mamy, weźmy, poćwiczymy trochę sobie na nich leczenie, no, wypadałoby, żeby jakiekolwiek statystyki mieć. Uuu, ale komuś tam nogę ucięli.
No, daleko chłopak nie zabiegnie już. <laughs> Okej, więc tak, podleczymy go, bo to zawsze się przyda. Oczywiście rzeczy zabieramy. Ten pan, tego ja bym później też podleczył, ale to za chwilę. No już tam powiem, szczerze mówiąc, że już jakieś lepsze rzeczy mamy. Czy któryś tu jeszcze wygląda? O, ten wygląda mocno styranego, więc go podleczymy. Sprawdzimy jeszcze pozostałych. Zobaczymy, ile z nich tutaj jeszcze ciekawych rzeczy wyciągniemy. A to będzie dosyć ciężkie. Ale damy radę. Tym bardziej, że większość tych tutaj, co jest, spróbujemy też ich sprzedać. Tak, dokładnie. I nie ma innego wyjścia. Zbierzemy sobie, no wszystko, po prostu wszystko musi iść na sprzedaż. Tak będziemy żyć. O, ten już jest martwy, to już mu nic nie pomożemy. Ten jest umierający. Spróbujmy go podleczyć, ale Wanderer Tabard. Trzeba przejrzeć. Widzę, że ciekawe rzeczy podochodziły. Albo zapomniałem, że takie coś istnieje. Ale spróbujemy ich uratować. Ten, co jest u nas na plecy, krytyczny stan, trzeba będzie go też uleczyć. Więc tak, puśćmy go, bo on jest wart troszkę pieniążków, a wypadałoby, byśmy jednak go nie stracili. No, przydałoby się. Teraz go podleczymy, ile się da. Mocno nie oberwał. O, dobra. A, wstał. Ale to nie szkodzi. Dlaczego? Bo zaraz mu natrzepiemy parę szybkich na twarz i powinien się zaraz też położyć. Przynajmniej taki jest plan. Więc przy okazji poćwiczymy sobie na nim. Czemu bijesz z kija? Nie bij z kija. No dobra, już jak zaczął bić z kija, to bij z tego kija. Zobaczymy na przyspieszeniu troszkę. No, powiem wam, że... Ej, właśnie, czy walka polearmami, czy zwiększa dexterity? To średnio bym powiedział. Panie, podnieś go, bo się zaraz przewróci całkiem, dobra. I tu jeszcze mamy sporo. O, ten jest umierający. Trzeba go podleczyć. Nie, Brass! Co tu się dzieje? Od Janie Pawla, nie, Brass! Goddammit, zaraz nam pojadą naszego barbecue. Dobra, barbecue uwalił sprawę. Jest silniejszy od nas, nie? No ale jest jednak, jest tylko jednym w jednym. Dobra, to wiecie co. Barbecue. Barbecue, ty już powoli nie masz miejsca. Co jest w sumie dobre. Bo zaraz będzie można iść to sprzedać. Inechy. Zanim uzbieramy naszą drużynę marzeń, zobaczymy, czy będziemy robić kolorowy team ze względu na to, żeby wszędzie może dostać się, czy też nie. O, widzę, że już nie mamy miejsca. A w ogóle tak, mam tu to śmieciowe shoddy, to też 5860, a to ma 5850. To jest troszkę lepsiejsze i ja to właśnie wyrzuciłem. Więc tak, załóżmy to, bo to troszkę lepiej chronić może. I wyglądamy... Ujo. <laughs> Dobra, tutaj troszkę podleczony ten pan, który jest wart troszkę. Okej, zanim tu wrócimy, wypadałoby wrócić tutaj do tego miasta. Uuu, tu ktoś się jeszcze leje. Czym wy się lejecie? O, też z tymi farmerami. Dobra, znajdźmy tutaj ludzi odpowiedzialnych za... No dobra, chwileczkę, bo zapis się odpowiedzialnych za... Wylew mózgu. Za bezpieczeństwo. I to jest tutaj. Dobra, pobiegnijmy. Troszkę ponosimy też rzeczy. No i sprzedamy pierwszą partię rzeczy, jakie udało nam się pozyskać. Brass, wiesz co, ja bym wziął sobie follow na niego. Weźmy sobie blok w takim razie. I zaraz podejdziemy i zdamy pierwszego pana. Dzień dobry, ja tu przyszedłem sprzedać go. Bierz go pan. No, 1009 sztuk katów. Bueno. Możemy teraz pójść w sumie tutaj. Wysprzedać wszystko. Czemu by nie? Panie kochany. Mam tu zestaw bardzo dobrej jakości przedmiotów. Pokaż pan, co to masz. I proszę przejrzeć ofertę od barbecue. Więc no, dużo to pieniążków nie będzie. Zobaczymy, to też słabej jakości. Wyzbędziemy się tego. Faktycznie to psie pieniądze. Ale wyzbędziemy się tego. Tego też. Co to jest? Faded rope. O, head, chest, stomach. Ciekawe, ale na razie tego nie będziemy kupować, bo jesteśmy biedni i nas na to nie stać. Prawda, mógłbym to kupić, ale zrezygnujemy. I jeszcze Brass. Brass ma jeszcze do sprzedania troszkę rzeczy. I teraz dziękuję bardzo. I udało nam się troszkę zarobić. Nie za dużo, ale już jakiś start jest. Przy okazji, panie kochany, daj mi tą longsworda, bo musimy tym bić. Sobie ułożymy. No i podniesiemy naszego kolegę. Będziemy biegać z nim zaraz na plecach. I trzeba ruszyć po następny lód. No, trochę tego będzie zbierania. Przy okazji nasza postać trochę poćwiczy sobie siłę, nosząc naszego barbecue. Tylko teraz tak. Potrzebujemy znowu nazbierać śmieci na sprzedaż. Tutaj widzę, że jest pan, który jest umierający. I więc zabierzmy te wszystkie rzeczy, bo widzę, że są wartościowe. Najwyżej go podleczymy. O, już ma critical tylko. Tutaj, później go sprzedamy. Tu ktoś jeszcze leży. Uuu, dobra, tego widzę, że jest więcej wart, więc jeszcze go podleczymy. Chyba skończyło nam się. Barbecue, pokaż nam swoje wyposażonko. Wyrzućmy i podnieśmy ten standard. No i co? I leczymy go. No, przydałoby się go uratować, zanim zdechnie. Dobra, chyba damy radę. O matko, critical. Recovery koma. Tyle wystarczy. Tyle wystarczy.
Puścimy naszego Brasa. Znaczy Brass puści barbecue. Podniesiemy tego ziomeczka i go zaraz sprzedamy. Teraz już nie powinien zginąć. Ale tu jeszcze jeden jest jakiś jegomość. Tu jest... Czy ty żyjesz? Żyjesz. Dobrze, będziesz świetnym niewolnikiem. Ty już nie żyjesz, to już nie ma sensu, ale tutaj dalej widzę, że jest możliwość znowu zebrania sobie lutu. Więc zbierzemy to. Nie widać, za dużo nie zbierzemy już, ale jest nasz tutaj barbecue, więc podmieniamy sobie rzeczy oczywiście. Zaraz się tego wyzbędziemy ładnie. Pięknie. Teraz tak, panie, dawaj to. No jakie nie masz ruma? God damn it, to wziąłem. Dobra, to musimy tak podmienić. O, ten jest martwy. Tak, jest martwy, to już nam nie przeszkadza. Możemy go ograbić, a jak, żeby inaczej. Ten ma recovery koma. Świetnie. Zabierzmy pozostałe śmieci od tego pana. Oczywiście trade, barbecue, chodź tutaj. Zaraz kolejne przedmioty wysprzedamy. I jeszcze z tego pana zobaczmy. Okej, weźmy z niego. I tu jeszcze jest jegomość. Uuu, tu już jest jakiś ciężki przypadek. Już ma trochę lepszy sprzęt. O, tu jest staw jakiś, no podniesiemy go jeszcze. I tak, mamy kolejny staw. I ten pan wygląda na prawie nieżywego. W sensie prawie. Brass, follow, odpalaj, bo musimy go zaraz tu stłuc. W sposób dosyć karykaturalny, bo musimy wyrzucić te śmieci. Trochę poukładać. Nie, oczywiście się nie mieści. Troszkę przedobrzone, ale dobra. Poukładane. Ty będziesz miał blok. Hold w sumie, a bloka też może będzie palić. I ze względu na to, że on żyje, tylko będziemy napierdzielać. Darmowy exp. Muahaha. Trochę go pognębimy. Jak widać, będziemy bić trochę z tych longswordów, sabry. Myślę, że zrobimy naszą postać pod sabry typowo. One są dosyć leciutkie, nacięcia są fajne i później ataki mogą być widowiskowe. Przy okazji i tak nie mamy za bardzo większej możliwości rozwoju na tą chwilę. Nie wiem, czy będę robił ciężkie bronie. Zobaczymy, jak to wyjdzie później w czasie. Na razie trzeba szkolić naszą postać również w zręczność. A to będzie dobry motyw. Dobra, mamy kolejnego klienta zebranego. Możemy w takim razie udać się znowu do władz tego miasta. Więc pobiegnijmy do nich. A kto jest tutaj? Pobiegnijmy. Brass niech biegnie. Troszkę nam siła też wskoczy, bo ile już mamy? O 14 za to noszenie. Dobra, bo akurat. Dzień dobry, panie kochany. Bierz go. Dzięki wielkie. Teraz możemy Brass przejść się do sklepu. A większość sklepów będzie zaraz zamknięta. Już jest zamknięta. Wracamy do baru. Przejdziemy sobie do baru. Oczywiście nasze ciałko Będzie trzeba później zmienić sobie łapy, no ale na razie będziemy tak jak jest. I tak, panie kochany, ja tu mam na sprzedaż towary. Nie za dużo, co prawda, ale myślę, że ci się przyda. Spójrz, cóż tu nasz barbecue ciekawego przechowuje. Więc wyzbędziemy się tego wszystkiego. Nawet nie będę patrzył, to statystyki są zerowe, tak jak my na początek, więc wyzbędziemy się tego. I pięknie, 8000 się nagle zebrało. Jeszcze coś miałem pewnie. Brass. Tak, ty miałeś jeszcze ten patyk. Więc panie, pokaż jeszcze, masz ten patyk na sprzedaż. Idealnie. Brass, podnieś barbecue. Podniesionen. I co? No i wracamy tam z powrotem, bo tam jeszcze trochę będzie do zbierania. Tu jest piesek. Biegniemy zebrać pieska, bo tam będzie darmowa, no może nie wyżerka, ale będzie jakieś kości. W sumie kości. Nie tyle co kości, a będzie skóra i zębiska, mięcho na sprzedaż. Czy tu coś jeszcze ciekawego jest z tej strony? Akurat wybiegliśmy na szybko, bo widziałem, że było jakieś truchło. Na początku bardziej jesteśmy... Tutaj nawet jakieś rzeczy rozwalone leżą, ale to nic. Wracamy na drugie miejsce, bo tam jeszcze jest sporo ludzi, których możemy sprzedać w niewolę. Tak, oczywiście, będziemy handlarzami również niewolników. Na czym się uda, to będziemy sprzedawać. Nawet jeśli te rzeczy są... To już tam nie idziemy. To już są za trudni przeciwnicy dla nas. Co się uda, to będziemy próbować przehandlować. Nawet jeśli to nie jest do końca legalne. Więc tak, barbecue puścimy. O, ty już prawie nie żyjesz. Tutaj zobaczmy. Ten ma recovery coma. Niektórych sobie zostawimy, bo o, ten nie żyje, ten nie żyje. Dobra, wiecie co, kilku trzeba trochę uratować. Więc podejdziemy sobie, bo ja chcę później na nich ćwiczyć. Niektórzy na pewno nie będą szybko zdani do ćwiczenia. O, ten jest martwy, to już nie. Ta pani, no jeszcze trochę żyje. Tu już jest martwy. Dobra, to w takim razie tutaj widziałem ziomka, który jest mocno konający, więc zaraz go podleczymy. Pewnie skończą mi się zaraz materiały do leczenia, ale dzięki temu trochę medycyna nam skoczy. Co prawda na robocie to się nie przyda w ogóle, ale ma limp trauma, nie szkodzi. Podleczymy go. Niech się chłopak... Tu jacyś... A, wagranci. Wagrantów na razie nie atakujemy. Jesteśmy za słabi na to wszystko. Okej, jest podleczony. Czy ktoś tu jeszcze jest? O, drewniane sandały to nie, bo to będzie... Dobra, jesteśmy tak biedni, musimy zbierać i drewniane sandałki nawet. Dobra, zebrane. A ty co taki jesteś cwaniak? Tak chodzisz w lewo, prawo, dobra, nic nie chodzisz, w takim razie ignorę. Zobaczmy. Ten pan jest mocno obity i on szybko raczej nie wstanie, więc go sobie sprzedamy. A jak żeby inaczej? Brass, zostawimy go tu bliżej.
Czy Brass ma przy sobie jakieś rzeczy prócz tego? Nie. A my tu mamy do sprzedania sandałki. Sandałki są za ile? No, o, może nawet sprzedamy za 12 katów. Wow. Nieważne. W takim razie ruszmy znowu. Tym razem musimy znaleźć miejsce, gdzie możemy sprzedać niewolników. A jak żeby inaczej? Tu jest dom niewolniczy, więc spróbujemy podejść i to sprzedać. <laughs> Sprzedać to. Już nawet nie traktujemy tego jak jakąś żywość, to nie, to już jest do sprzedania, panie kochany. Panie, ile za niego dasz? 400. A wiesz pan, kurwa. 400 katów mieć, a nie mieć to jest 800 katów. No i z takiego założenia trzeba wychodzić. Dobra, to co? Sprzedamy zaraz resztę tych śmieci. Jest sklep tutaj dla naszego robota, przyda się później. Na razie musimy iść załatwić sprawę jeszcze tu. Dzień dobry, panie kolorowy. Ja tutaj chciałbym jeszcze ci sprzedać tampony. Dobra, tak naprawdę to tylko mięso, kości, raczej zęby i skóra. Nie z ogóra, więc spokojnie. Dobra, no to co? No to teraz jest lipa, bo już skończyło nam się powoli zbieranko. Tutaj już widzę, że jest jakiś wojownik, stoi sobie, czeka na wiadomo co. Tutaj już też nie. Okej, no to zostało nam wrócić do Brassa, który tam grzecznie czeka na nas. Pójdziemy jeszcze zebrać tam z dwóch, trzech ludzi, którzy będą po prostu gotowi tam na sprzedaż. Ale tu widzę, że leży jakiś jegomość. Ciekawe, czy żyje. Teraz sprawdzimy. O. Jezu, saving, auto saving. God damn it, zapisuj się szybciej. Dobra. On jest niewolnikiem, więc już raczej nic z nim nie zrobimy, więc go zostawimy. Czyjś niewolnik sobie po prostu leży. Zginął, więc... Znaczy zginął, został pokonany, ale nie zabity, oszczędzony. Tu widzę jakiegoś pana, który ma... O! To też będzie na sprzedaż. Dobra, bierzemy go. Brass przypilnował nam zwłok. Idealnie. Będzie można go oczywiście przehandlować. I w ten sposób uda nam się przez ten drugi dzień życia, już się rozpoczął, już mamy piąty. Panie kochany, bierz pan to. Świetnie, już mamy prawie 10 tysięcy katów. A jeszcze dobrze nie wyszliśmy z miasta. Co prawda mamy tutaj istne apogeum. Dobra, zobaczmy. Tu jest recovery, i 16, więc zostawimy, bo będzie za niedługo wstawać. I tego sobie jeszcze sprzedamy. I tu jeszcze ktoś jest. Tak, tutaj ktoś był. O, tu też jest recovery. Tutaj jest martwy, tutaj jest martwy i ten chyba też był martwy. Nie, ten ma też recovery. To jeszcze dwóch sprzedamy. Dwóch sprzedamy i na tą jedną poczekamy, żeby móc ją, tak, napierdzielać. Dlaczego? Bo można, bo nie ma broni, jest bezbronna. Panie, bo tutaj... Ej, a gdzie jest wasz ten szefunciu cały?
On był gdzieś tu. A tu na górze jest, dobra, panie. Panie, masz tutaj kolejne 400. Oh yes. I zapierdzielamy. Czy to humanitarne? Nie, bo jesteśmy robotem, więc nie musimy przejmować się takimi rzeczami jak czy to jest moralne i humanitarne. Nie jest, bo nas to nie interesuje. My podążamy drogą zysku, a zysk jest wtedy, gdy... O, to już jedne zwłoki zniknęły. Piasek je pustyni strawił, więc podnosimy jeszcze. No i co? Jeszcze ten tylko pan, który został i będziemy mieli komplet wypoczynkowy kupiony. Nie, naprawdę to nie, bo nie mamy nawet domu, jesteśmy tak bardzo biedni. Więc wykorzystamy zaistniałą sytuację do końca, sprzedamy po prostu co się da. Panie, bierz to pan w pinechy, nie chcemy go. Znaczy, <laughs> ty go chcesz, my nie. On przetrwał u ciebie, a my sobie jeszcze pójdziemy po jeszcze tego. A co? Zapierdzielamy. Zostanie nam jeszcze jedna osóbka. Ta, o, niedługo może wstanie. Więc zajmiemy się zaraz nią, tak mam nadzieję. Pójdziemy tego sprzedać, no i wypadałoby w końcu gdzieś wyruszyć. Będziemy na razie chyba podróżować po pustyni. Może być ryzyko, że szybko zginiemy. Zwykle tak bywa, chyba że wynajmiemy sobie jakąś grupę. W sumie jesteśmy karawaną, moglibyśmy faktycznie wynająć sobie grupę obronną jakąś. Bierz pan tą osobkę, dobrze. A my zapierdzielamy tam z powrotem do tej właśnie leżącej. No i co? Jej zostało, no jeszcze troszkę, więc możemy ją podnosić, hehe, żeby jej nikt nam nie zabrał. Nie wiem, to jest chore. Tutaj chyba żadnych kamieni nie widzę. Prospekt czy możemy zrobić? O, możemy. Water to wiadomo. No i faktycznie nic nie ma. Ani water, ani copper. Uuu, lipa. Ledwo wodę mają. No to widocznie to miasto jest faktycznie nastawione na handel. Dokładnie. Na sprzedawanie wytworów niemagicznych. Nie ma takich. Ale tu w oddali widzę, że jest kopalnia. Kopalnię sobie na razie zdamy spokój. Z tą panią możemy pobiegać. Tutaj wyrzucili jakieś rzeczy, ale to nieważne. Zobaczmy w takim razie. Czy tu jest na przykład, jest wieża Shinobi. Moglibyśmy te 10 tysięcy od razu sobie wyznaczyć na to, żeby mieć u nich plusy. I móc u nich najwyżej ćwiczyć. A to już będzie dobry motyw i do spanka. A, musi pogadać z bossem. Boss jest tu, panie boss, panie Thief Boss. Want to join you, okej. Dobra, so you want, dobra, no wiemy, jak to wygląda. Dobra, okej, masz tutaj 10 tysięcy, pięknie. Mamy z nimi teraz kontrakt podpisany, nasza frakcja, kolejna Shinobi nas uwielbia. Trochę United City mamy plusy, bo żeśmy ogarnęli tam kilku łotrów, których kto inny pobił.
Zobaczmy. Ok, well, the time for... What do you buy? Pokaż, panie, co ty masz tu na sprzedaż? O, jaka ciekawa zbroja. Black Leather Armor. Ładnie wygląda. To jakby wersja Light Armora, ale bez dodatkowych plate tych. I tu mamy Jonin Pantsy. No dobra. Na razie i tak żadnego z tych nie będziemy brać. Macie Assassin's Breastplate, i tak mnie nie stać na nic. Więc nie kupię od ciebie tego. Ale ze względu, że dołączyliśmy do was, czy ta pani już się budzi? Jeszcze nie. To wykorzystamy tą chwilę. Zobaczmy nasze statystyki. Melee attack mamy aż 0. Świetnie. Więc sobie podbijemy. To tu training. O, to są słabe, aż do 5 tylko. No ale nie ma wyjścia, więc poćwiczymy sobie. Wbijamy sobie ten melee attack, a co? No dużo to nie da nam, no ale zawsze coś, nie? Nasz byczek też już nieźle. Co prawda jest nastolatkiem, ale daje sobie chłopak radę. Trochę ma tej żywności, więc on sobie spokojnie zje. Ta żywność na jak długo mu starczy? No nie za dużo, ale przynajmniej jest to ugotowane żarełko, dzięki któremu będzie mógł się posilić. My nie musimy jako robot, musimy tylko pilnować, żeby on nam przetrwał. Będzie naszym barbecue woził nam rzeczy, bo to zostało zatrudniony do naszej tutaj karawany. No jeszcze nam zostały 2 punkty, żeby to wbić. Prawdopodobnie poćwiczymy też i może trochę w otwieraniu. Akurat poczekamy, żeby nasza tutaj koleżanka, którą tutaj trzymamy dzielnie na plecach, pomogła nam w ćwiczeniach. No, poczekamy, bo jeszcze trochę zanim ona się ogarnie do końca. I trzeba będzie uzbierać gotówkę, żeby mieć nawet jakiś zestaw naprawczy, bo na razie nie mamy nic. A to oznacza, że będziemy dostawać regularnie wpiardy od wszystkiego, co po prostu będzie na nas patrzyło. A będzie to dosyć ciężkie. Okej, to już też zwłoki psa zniknęły, co mnie bardzo jakoś nie dziwi. Nasz barbecue grzecznie sobie będzie stał i czekał. Zobaczmy nasze statystyki. Mila tak już mamy 4, ok. Jest to trochę upierdliwe. Ok, ona za chwilkę będzie możliwa do kładzenia spaciulki przy biciu. Oczywiście poćwiczymy też trochę, ale to później, już nie będę was męczył tym. No, poczekamy chwilę. Powinna ona zaraz wstać i po tym prawdopodobnie, no tylko że nie mamy kasy, bo wszystko wydaliśmy do tych Shinobi Thieves, będziemy mogli wyruszyć w jakąś dalszą podróż, ale dobra, na razie wyjdźmy po prostu z tego miasta, pójdźmy na te bezpieczne tereny, gdzie tam, o, ktoś tam się leje. U, jak się ktoś leje, to znaczy, że będzie hajsik. A jak będzie hajsik, to znaczy, że, o, już za późno, już ubili. Ale psa ubili, dobrze, bardzo dobrze.
Jak psa ubili, to znaczy, że będzie z tego mięsiwo, kości, zęby w sumie i trochę jeszcze skóry, więc no, bardzo dobrze, żeście ubili to, koledzy. Czy to był dziki pies? Nie, to był pies rebeliantów. Dobrze, bardzo dobrze. Nie ma co nad nimi rozpaczać. Mogli mnie atakować. Dobrze, w takim razie my przejdziemy sobie. Wow, ale tutaj dużo biega zwierzyny. To dzikiej, nieposkromionej, niczym piaski pustyni? Nieważne, tą panią robimy put down. Tutaj robimy tak. I czekamy, aż ona się obudzi. Więc ona powinna się obudzić, ale udaje martwą, więc się odsuniemy, żeby se myślała, że jest wszystko fajnie. I nie chce wstać, więc podejdziemy, spróbujemy ją okraść, a raczej dać jej coś. Damy jej jednego zęba. O, to będzie dobre. I ona powinna dzięki temu chcieć się obudzić, więc podamy jej ząb. I okej, udało się. I o to chodziło. No to napierdzielamy. Chodź tutaj. <gasps> Wracaj tu. Nie po to ci dałem zęba, żebyś teraz uciekała. God damn it. Dobra. Okej, zachciało jej się walczyć. Dobrze. I teraz sobie poćwiczymy trochę walkę. Zobaczymy, jak bardzo nam się to uda. Uuu, trochę dostajemy kopów. Ale dobrze, to znaczy, że troszkę toughness nam skoczy. Może nie za dużo. Ale dzięki temu. O, już koniec. No, było fajnie. Możemy cię podleczyć, bo troszkę jednak będziemy cię jeszcze karać. Nie wiem, jak długo nam się to uda. Ale okej. Nasza postać trochę oberwała, ale to nie są obrażenia stałe, które zwiększają maksymalne umiejętności. Zobaczmy nasze statystyki boskie. Sabry aż jeden dalej, ale Mila tak trochę wskoczył. Melee Defense nam nie wskoczył. Strength trochę nam wskoczył. No, może być. Jak na pierwsze podejście, ile tutaj biegnie. Boże, jakbyśmy mogli to zaatakować i ściągnąć to wszystko do miasta. Ale nie zrobimy tego. Ta pani, no, trochę poleży sobie, poczeka, aż zmądrzeje. A my zajmiemy się za jakiś czas podróżą do następnego miasta, ale tak jak mówiłem, po pustyni będziemy i tak podróżować. No i na tą chwilę to będzie wszystko, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Hejo!